Bo ja...
Boli.
A nie martw się, zaraz to naprawimy. Smr.
Pan majster czynił już
<laughs>
No ej!
budowlę skończył.
Labirynt ci się pali pod nogami.
Bo ci za chwilę coś zrobię.
<laughs>
Martyna!
Pani szefowa.
Słuchaj, bo jak ja sobie zapalniczkę, to ci za chwilę podjadam twój pokoik.
Proszę, tam nie będzie nic z drewna.
Pani szefowa, już jest zrobione.
O, zrobię dynamit. Zrobię dynamit.
A spróbuj tylko.
A spróbuję, zobaczysz.
To taki trolling nie jest groźny dla życia. <laughs>
Ej!
Pani szefowa, budowla już zakończona.
Czekaj, bo sto się zaraz zjaram.
No, Martyna, ty pierdolcu mały.
No.
Ty jesteś?
Ała! Ała!
Ty jesteś?
Ała, biją!
I dobrze.
Tak ogólnie, nie? To tego redstone'a i to wszystko wsadziłem do tego. Do skrzynki z jedzonkiem. Bo nie wiedziałem, gdzie to ustawić.
Jezus Mario! A, palę się!
Co?
Palę się!
Gdzie? Dobrze ci tak.
Podpaliłam chatę!
No chodź, tu się... No ja bym cię ugasił, no dobra.
No nie, dziękuję, ja już się sama ugasiłam. A tutaj może... Tak jakoś trochę pierdolnięte te schody się <laughs> zrobiły, ale ja nie wnikam.
<laughs> Było zlecenie na drzwi. To, żem zrobił drzwi.
Dobrze, panie.
Jakby zlecenie na schody, to zrobię schody. <laughs>
Panie, możesz pan tutaj pół bloka pieprznąć o drewnianego.
Ładnie jest, nie?
No tyle, że teraz tu nie podskoczę, zepsułam świat.
Cacy.
Jak zwykle.
Tu się tylko zamuruje, zacegłuje i będzie cycuś, glancuś.
Glandy mówisz pan? Dobrze, dziękuję uprzejmie, panie Ła!
Co, zamknęłaś się w drzwiach?
Nie, ale ty byś mnie prawie zamknął.
<laughs> Taki trolling. <laughs> Zamknięta w drzwiach.
To jest takie mam talent, zamykanie w drzwiach.
Własnego pokoju. No mam talent do zamykania ludzi w drzwiach.
<clears throat> Ej, a co tam się wam... Bo ktoś mówił, że się coś tam świeci, nie? W tym, w Mob Grinderze.
No ja.
No, a co tam się świeciło?
Światło!
A to świeczałki pewnie. Tak?
Jakie światło?
Tak, świeczałki. No normalne.
Rajtokun. Daj mi chociaż postawić drewno.
Czekaj, ja muszę się najeść.
To się nażryj.
I będę musiała to potem posegregować.
Nie chciało mi się zrobić nieskończone źródełko.
No bo lagi są. Ała! No co? Ja se tu tylko hopsam na szczyt. Ne, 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 ne. Smyr.
Pierdolec mały. Gaś to.
<laughs>
Cię zabiję normalnie.
Human!
A co zrobiłyście?
Jezu, ona ma miecz, ona ma miecz. <laughs>
Mam miecz i nie zawaham się go użyć.
Kurczę, tu mi się źle kabelek zawija. A co zrobiłyście tak ogólnie?
Ona robi stocznię, ale ja jej w tym przeszkadzam. Bo się boję. <laughs> I teraz to gaś, Mondralo.
No to właśnie.
No co ja? No dalej gaś. Łe.
Łe tam, łe tam.
Ale to jeszcze nie koniec, nie martw się.
Chłepa.
Teraz potrzebuję głównie drewna. Nie wiem w sumie po co jest to coś, ale... Jakiś łuk triumfalny.
Oj.
Ciup.
Psułem.
<laughs> Czekaj, daj mi ugasić sufit, daj mi najpierw ugasić sufit!
No ej, co robisz?
No to mówię, daj mi ugasić sufit, potem mnie zabijesz. Dobra, teraz mnie możesz zabić.
Ej, nie zabijajcie się, bo zaraz się znowu nie znajdziecie.
Oj. Ała!
<laughs>
Ale to ma zasięg! <laughs> Human!
Ej, ej, czekaj, no poczekaj. Ej, zrób, trzeba by pójść do Netheru i znaleźć ten. Netherrack, taki ładny się pochodnie zrobiło.
No ale do Netheru to trzeba mieć Dona. <laughs> Ona mnie bije, ratunku!
Ej, weźcie się nie zabijajcie, bo to będzie kiepskie.
Ale to jest śmieszne.
Ona mnie zabija, ja tylko się mszczę. <laughs>
Ale to jest śmieszna taka zabawa zapalniczką.
O kurwa, co?
No ja całe szczęście wszystko mam z kamienia, więc
Ej, już myślałam, że w to wpadniesz. Oj.
mi tu się nic nie spali.
Oj.
No mi się tu nic nie spali.
No, uwierz mi, ze mną jest wszystko możliwe. Ej, to jest prawie tak jak spliff na prizonie. Ups. Ała! Ja trzciny nie można podpalić, łe.
Kurde, ty, to mnie nie zbliżaj, ty dziewczynko z zapalnikiem.
Ui! Ała!
Ała!
<laughs> Sama się podpaliła.
O, zaczyna zapadać.
Ała! Ej, nie, bo ja zginę!
Masz pecha! Dziecko moje drogie.
Ej, zrobię z tego chyba osobny odcinek, dziewczynka z zapalniczką.
Kurde, ty jakiś ty Trzeba to udokumentować. Ja napiszę książkę, to będzie raport, którą potem przeczytasz.
Raport
Że tu taki ten artykuł, że na wyspie grasuje... A co to jest?
Piroman. Co jest?
Tak, dokładnie. Dziewczynka z zapalnikiem sprzedaje na bombki.
No.
Dobrze, że nie z TNT.
A ty na...
TNT.
<laughs>
Dynamite.
Łe! Nie zapaliła się.
Pierdolec mały.
Trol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 o. Jakie ładne latające płomyczki. Jak to ładnie wygląda.
Teraz to gaś.
A nie. Nara. To i tak nie pójdzie dalej. Na tym serwerze jakoś tak koślawo to działa. W każdym bądź razie to był ostatni udokumentowany atak dziewczynki z zapalnikiem, ponieważ zapalniczka mi się zepsuła.
W końcu.
<laughs> Ale mam jeszcze 5 tych krzemieni.